Ale czekaj na mnie. <laughs> Nie leć sam. Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. Witam i pozdrawiam. No widzicie, samochód stoi, a ja sobie idziemy tutaj. Jesteśmy w Lędzinach, idziemy do tego lędzińskiego parku tam <laughs> pochodzić, pospacerować. Wiecie co? Bo mam taki pomysł, żeby sprawdzić, czy w tym parku czasami nie ma smardzy. Bo wiecie, yy, tak na internecie piszą, że w parkach często można znaleźć i tak dalej, chociaż ja nigdy w parkach nie szukałem smardzy, ale zobaczymy, czy w parkach coś można znaleźć, jakiegoś smardza, <laughs> jaki gatunek, zobaczymy. No, nie wiem, co się będzie działo, czy znajdziemy, czy nie. Jak znajdziemy, to, to puszczę ten odcinek, a jak nie, no to, <laughs> to trudno. No dobra, no to zapraszam na film, no i, i, i lecimy za Areskiem. Zaraz go będę musiał zapiąć chyba, bo tu dużo ludzi chodzi. Chociaż dzisiaj jest tak chłodno, chłodnawo, to, to nie wiadomo. Dobra, my lecimy. Jak na razie <laughs> nic nie zauważyłem, żeby coś było. Co to za tam? Rośnie coś, czy mi się wydaje? Zobaczcie tu. Skoczyłem sobie tędy. Stamtąd żeśmy przyszli. No idę tu koło drzew, no żeby zobaczyć. <laughs> Bo mówię, no coś na trawniku raczej nie będzie. Nie, mi się coś tu tylko wydawało, że coś tu jest. Ale nie ma nic. Hmm. Tam nie idziemy, bo tam za gęsto. Tam jedynie Ares może. Chociaż, wiecie co, pójdziemy na samą górę. I zobaczymy, co tu się dzieje w ogóle. Czy tu czysto jest? Czy jak? A, bo tu jeszcze u góry nie byłem. Nigdy. <laughs> Jakieś korzenie. Są jakieś butelki. Po keczapach puszki widzę. Jakaś butla. O. Ale czekaj, bo chcę nagrać butelkę. O, proszę. Pójdziemy tam zobaczyć. Przez tą gęstwinę. E, też są butelki. Tak mówiłem ostatnio, że tu jest strasznie dużo butelek. Jakby ktoś chciał pozbierać śmieci, to przy okazji sobie zarobi. A my idziemy tu. Coś tu jest takiego nietypowego. Jakieś takie wzniesienie. O.
Heh. Czy to był jakiś schron tutaj, czy co? Czy jak? Bo tam jakaś betonowa część wychodzi. Tu. Hmm. Nie wiem. Nic, pójdziemy tam z powrotem. Przecież nie będziemy tu chodzić po tych gęstwinach. Chodź tu. Zostań. A tam gniazdo. Dobra, nie zakłócajmy spokoju zwierzątkom. Idziemy tu na dół. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Ares coś czuje i coś widzi chyba. Albo coś czuje, bo taki jest jakiś. Zobaczcie. <laughs> Dobra, nie będziemy zwierzyny płoszyć. <laughs> Idziemy dalej. <laughs> Muszę wam coś pokazać. No nie, nie, jeszcze grzybów nie ma. <laughs> Ale muszę wam coś pokazać. Zobaczcie, bo idę tędy. Idę, idę. No i wiecie, ja mówię, co to jest? Tak sobie kopnę, a to patrzcie. Pieniądze, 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 pieniądze. Dwa, dwa złote. Przypominam sobie, świeżutkie. Ktoś sobie stracił. Ach, ja bym też stracił teraz. <laughs> No taka niespodzianka. Wiecie, jak się tak powoli idzie, to można czasami <laughs> znaleźć jakiś taki pieniądz. E, Uki, pozdrowionka dla ciebie. Uki Szczecin. E, bo wiem, że on też jak chodził po swoim mieście, też takie jakieś tam czasami znajdował e, jakieś tam monety, jakieś inne takie, takie rzeczy, pierdołki takie. No to ja też znalazłem dwa złote. <laughs> Jeszcze raz pozdrowionka, Uki. Trzymaj się tam ciepło. I zdrowie przede wszystkim, żeby było wszystko ok. A my lecimy dalej. <laughs> Powiem wam, jeszcze nic nie mam. <clears throat> Tak dziwnie, bo tu ja bym chciał pod topolą, wiecie. Szukam drzew, pod którymi mogłyby rosnąć te smardze, a jak na razie <laughs> potrzebuję topolę białą na przykład. No nie wiem. Na razie tu nie widzę takich drzew, żeby mogły smardze rosnąć. <clears throat> Ale już trawy są coraz wyższe. Ciężko też zauważyć, bo wiecie, człowiek już ma swój wiek i też nie dowidzi <laughs> czasami. Ale chodzę, chodzę, sprawdzam. Coś ciekawego może się tu wykluło. Ale tak jak mówię, na razie nie ma nic. Jeszcze pochodzimy, bo ten park jest dosyć spory. Tam nie ma co iść na dół.
Tam raczej nic nie będzie. I sprawdzam drzewa po prostu. Sprawdzam, sprawdzam. Pójdziemy trochę głębiej, może tam bardziej niżej. Zobaczyć, może tam będzie coś ciekawego. Nie mam pojęcia. Ja nie mam <laughs> pojęcia, gdzie to szukać. No, ja wiecie, jak zauważę te miejsce takie, że tam jest możliwość, że tam będą po prostu, no to, bo tak widzę w takich miejscach, to raczej nie za bardzo. Musimy bardziej obrzeżami chyba iść. Bardziej tak. I zobaczyć, czy tam nie ma jakiegoś odpowiednio, odpowiedniego drzewka. Bo jak na razie się rozglądam i nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. <laughs> To są chyba jakieś nasadzenia albo trudno mi powiedzieć. Dobra, idziemy dalej. Spacerek jest. Patrzcie, jak te paprotki tu ładnie rosną. Ale zobaczcie, tylko w tym miejscu tu. Tu, tu i tu. Pasuje im, no nie? Akurat te miejsce sobie tak wybrały. Może tam wcześniej też były, nie zauważyłem, żeby, ale dlatego, że nie ma tak dużo. A tutaj po prostu jest taki wysyp paprotek. To nie powinno tu być. No ale widzicie, to tak samo z grzybami jest. Jak odpowiednie miejsce, to one tam będą rosły. <laughs> A jak nie, no to ich nie będzie po prostu. Ale są ładne. A my lecimy w tamtym kierunku. A tu jest ten wóz drzmały, tak jak mi Ania Bogucka pisała. <laughs> Także mogliby go to stąd już wziąć, tak? Bo tu jest po prostu hasie szkło i byle co. Zobaczcie. Jeden wielki śmietnik. Dobrze, że to jest w jednym miejscu, a nie gdzieś porozrzucane. No, angielski. Możecie. Angielski dla seniorów, czyli dla mnie. <laughs> Dobra, idę stąd, bo tu takie zapachy są nie za, nie za bardzo. Idę dalej. Ares, ale latasz. <laughs> To jest boisko, widzicie tu. Mają tutaj, widzicie, napoj, ten worek na pojemniki, na te opakowanie plastikowe. No jest tam trochę po boku, ale, ale widzicie, da się, da się przynieść woreczek i do worka wszystko dać. I czysto może być na boisku tutaj? Da się. Oczywiście, że się da, tylko trochę chęci. Ale to trzeba wymagać od starszych osób, od starszych, żeby inicjatywę zrobili, tak? Taką jeden worek wziąć do ręki, jak nie ma jakiegoś kosza. I dzieci, pamiętajcie, tu wrzucajcie, wrzucajcie wszystkie śmieci i tak dalej. I jest okej, tak? I nie musi być kosza wcale na śmieci. Wystarczy worek przynieść. I na boisku już jest super. Hmm.
Czy to jest takie ciężkie? O, może dla niektórych tak. Dobra, my wiecie co? Bo tu nie ma nic, <laughs> nie ma nic i nie będzie raczej. A my pójdziemy gdzieś w głąb w las albo coś i tam może coś znajdziemy. No bo chodź, Ares. Nie ma innej opcji. No, wiecie ile już takich butelek? Liczyłem osiem, a teraz już, już przestałem liczyć. Mm, to są po złotówce lipcówki. <laughs> I także już tu powiem wam, pięć dyszek jak nic, za sprzątanko. <laughs> Polecam i zapraszam tutaj do parku, do Lędzin. E, spokojnie. I puszeczki jeszcze pozbieracie sobie. Przyjemne z pożytecznym, pamiętajcie. A ja dzisiaj tak, po spokojności, bo wiecie, ja mam śmieciuchów. Bo dla mnie to są wszystko śmieci, to dla mnie ja mam śmieciuchów codziennie praktycznie. Ej, dzisiaj tak po spokojności, spacerek. Ech, i na pewno nie będę nic zbierał. Idziemy dalej. Wejdziemy tam gdzieś w prawo, pójdziemy i pójdziemy do lasu. Jak na razie <laughs> to tylko takie grzyby. Zobaczcie, jak wychodzą ładnie. Huby. Jak na razie to tylko te. O, cieniu ile ich jest. Zobaczcie. O. I ślimak. Dwa ślimaki. Hmm. Dobra, idziemy bardziej w las. Zobaczymy, jeszcze się przejdziemy kawałek. Może z kilometr zrobimy. Już dzisiaj nawet. A tam jakaś norka jest. Ciekawe, co tam było w środku. Może palca tam nie wkładam. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Patrzcie, trochę głębiej do lasu. I zauważyłem takiego. Zobaczcie, jaki duży jest. Widzicie to? O, fajny, zdrowiutki. Ładny. <laughs> A, to jednak będzie odcinek dzisiaj. Dobrze, niech sobie tu rośnie. Ale tu jeszcze mamy jednego. Tylko ten jest taki trochę objedzony jakby. Taki lichutki. <laughs> Lichutynki taki. Ale ładny. No, na upartego widzieliście. Widzieliście, znalazłem. I tu jeszcze gdzieś widziałem. Tylko musimy tu iść troszkę, troszkę głębiej. Oj, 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 gdzie on tu był? Tu gdzieś tu było, tu. Gdzieś to tu było. <laughs> Mówię w pamięci, zapamiętam.
O Boże. No i widzicie, one się tak chowią. Wiem, że tu jest. Czekajcie, poszukam go. O, jest. Tutaj. Tu jest. Widzicie? Maleństwo takie rośnie. O. <laughs> Tak ciężko go dojrzeć, że ja cię kręcę. Niemożliwe to jest. <laughs> Dobra, mi tu już mi starczy na dzisiaj tego chodzenia. Znalazłem trzy. Może nie za dużo, ale cieszę się, cieszę się, że cokolwiek znalazłem. Mm. No i są ładne. No, one będą tak do, myślę, że do maja. Czyżby tu jeszcze jeden był? Teraz tak widzę, jak kucłem. Tak, oczywiście, że jeden. Patrzcie. A, jest tu. Taki. <laughs> Widzicie? Człowiek kucnął trochę i widzi tak bardziej po boku. I tak się przyglądam, przyglądam. No jeszcze jeden. Czyli czwarty. Tak. Ładny. Bardzo ładny. No to dzisiaj taki odcineczek będzie. Tylko cztery smardze. cztery kilometry, cztery smardze. Nie wiem, czy cztery przeszłem, może więcej, <laughs> ale cztery smardze. Czy się opłaca? Opłaca się, bo i spacerek, i pogoda taka w miarę do chodzenia. Trochę mam mokre buty, ale wiecie, zawsze jakiś ruch wskazany na świeżym powietrzu. No i grzybki ładne są. Same pożyteczne rzeczy. Super. Dobra. To ja uciekam. E, muszę wstać. <laughs> Moje kolana biedne. No to trzymajcie się. Fajnie było. <laughs> I do następnego, papa. Ares leży, bo wiecie, ja go zawsze każę mu leżeć, żeby nie zdeptał mi jakiegoś smardzy, smardza.